Cześć, witajcie. Dziś, jak widzicie, w moim następnym komiksowym odcinku przestrzegałem, przestrzegałem. Tadeusz Baranowski, porady praktycznego pana. Zobaczymy, jak sobie, jak, jak sobie z tym poradzę. Nie jest to pierwszy komiks akurat tego autora, który, który chcę wam pokazać. Od razu zaczynam z takiego <laughs> mocniejszego uderzenia. Także zaczynajmy. No malutki, cieniutki jest to pojedynczy album, także z siłą rzeczy też filmik będzie krótszy. Wydawnictwo Ongrys. A dlaczego tylko dla dorosłych? <laughs> Czy ja muszę coś dorzucać? Cena okładkowa. Tak, grzbiecik też wam od razu na wstępie pokażę, proszę bardzo. Tadeusz Baranowski, proszę bardzo. Oczywiście można go kupić taniej, jak, jeśli, jeśli, jeśli oczywiście traficie na, na, na obniżki, a zwykle są, także. Twarda oprawa, czerwony sugerujący plus osiemnaście. I nie, nie jest to bez powodu. Nie jest to bez powodu. Kredowy papier. No i moi, moi drodzy, jest coś takiego, że tutaj być może nie będę pokazywał wam do końca, bo tym bardziej, że każda strona to jest, to jest, każda strona to jest odrębna historia. Zwykle zahaczę o tematy dosyć niedwuznaczne, także, także tutaj proszę, zobaczcie sobie. Nawiązań oczywiście do, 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 do różnych sytuacji jest mnóstwo, kończącymi, kończącymi się tak czy siak w jeden i, i, ten, i ten sam właściwie sposób. No bo nie da rady. Oczywiście przekartkuję wam część, nie wszystko, bo, bo, bo moim zdaniem nie ma to sensu. Tutaj jak chcecie sobie, chcecie się zaopatrzyć w ten album, no to szalenie polecam. Bo co też, co uśmiałem się tutaj, to moje. Także proszę bardzo. Nie, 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 tego wam pokazać nie mogę. Oczywiście, że nie. No nie da się, po prostu nie da się, po prostu nie da wam się tego pokazać, unikając, unikając pewnych sytuacji. No praktycznie na każdej stronie. Jeśli nie sceny, no to nawiązania słowne.
Także proszę bardzo. Oczywiście, jak na Tadeusza Baranowskiego przystało, jego bardzo specyficzny rysunek, jego bardzo specyficzne poczucie humoru, które, no, które lubię, lubię. Mam oczywiście jeszcze antresolkę w domu, tu się zastanawiam, czy tu się zastanawiam, bo mm, patrzałem sobie ostatnio po wydawnictwach i mm, e, odwiedzając, odwiedzając strony Kultury Gniewu oraz Ongrysu, no natrafiłem właściwie na bliźniacze albumy. Mm, bliźniaczo wydawane, ale oczywiście w, powiedzmy, że w takich innych kompilacjach. No i tu się zastanawiam właśnie, które by były lepsze właśnie do wyboru, bo Smoka Diplodoka oczywiście bardzo bym chcia-, chcę sobie przegarnąć. Mm, potem na przykład Kultura Gniewu ma komiks o wampirach. Mm, taki, taki mini integral w powiększonym formacie. Bo ten jest taki, powiedzmy, standardowy. Jest taki standardowy, no, nieco, nieco, może nieco więcej niż A cztery tam w milimetrach. Także proszę bardzo. Wszystko oczywiście podlane w bardzo humorystyczny sposób. I tu naprawdę, kurczę, ciężki, naprawdę ciężki wybór. Skąd brać, jakie brać, które by były lepsze wydania. Teraz na przykład bodaj chyba Ongrys reklamuje e, wznowienia właśnie komiksów pana Tadeusza, ale z na nowo pomalowa-, z na nowo na, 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 namalowanymi okładkami, także, także... <coughs> Przepraszam bardzo. Moja ostatnia godzina, no proszę bardzo, no, no, no chciałem pominąć, no nie da się, no. Jak nie w te, to w te. <laughs> Tutaj widzę, odbija się, odbija się światełko, ale to ze względu, no patrzcie, no. No nie da się, no po prostu się nie da, no. <laughs> Nie, ale jest, jest, jest komiks po prostu jest odlotowy. Można się i uśmiać. Także moi drodzy, i zacząłem myśl i teraz wyleciało mi z głowy, co chciałem wam powiedzieć, ale już zostawmy. Zostawmy już to. Także proszę bardzo, już pal licho, co z tego będzie, czy... Oczywiście tak, mówię, no, no nie mogę wam pokazać oczywiście każdej strony, bo zepsułbym, nie, zepsułbym po prostu lekturę. Jeśli ktoś będzie to chciał czytać na papierze.
No tutaj akurat co jak co, ale dla wielbicieli retro komiksów starych czasów, no, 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 no po prostu wstyd tego nie mieć. No to, to, to dla mnie taki, ta, taki, taki po prostu must have. Także tutaj, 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 Danielu, tutaj podziękowania dla, dla ciebie, bo zdaje się, ty, ty, kiedy, ty kiedyś mi udostępniłeś mm, ten komiks w formie elektronicznej. Dlatego sobie zdecydowałem, że sobie wybiorę to. No i, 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 no nie zawiodłem się, nie zawiodłem się. Naprawdę świetny komiks. Leciutka lektura, oczywiście baraszkowania co niemało i co niemiara. Charakterystyczne rysunki pana Tadeusza, jego humor też, to już mówiłem. Oczywiście jest, jest tu też, jest, jest, są tu jeszcze małe dodateczki. Tutaj oczywiście ocenzurowano, bo jak żeby inaczej, tylko przez kogo. Hehe. Także. No i dochodzimy. Jest już czterdziesta dziewiąta. No jak mówię, to jest pojedynczy komiks, także nie, nie, ten filmik nie będzie trwał jak, jak to zwykle u mnie ponad dwadzieścia minut, czy tam pół godziny, czy tam nawet czterdzieści pięć minut lub powyżej, jak już to bywało w mo-, na, jak na, na moim kanale. No i proszę bardzo. Jest delikatna ta biografia pana Tadeusza opisana, także tutaj spokojnie, jak ktoś chce. No i zamknijmy łobuza, pokażmy jeszcze tę okładeczkę. Moi drodzy, także polecam. Zwłaszcza w takim wydaniu od Ongresa, bo jest naprawdę bardzo fajne. No i, no tak jak mówię, no kurczę, no nurtuje mnie, mnie pytanie, który, na, który warto komiksy by było wziąć od niego, to znaczy z którego, w którego, z którego wydawnictwa, żeby mieć, no powiedzmy, że komplet. Powiedzmy, że komplet właśnie, bo mm, podobały mi się, podobały mi się. Antresolka mi się podobała, no Diplodoka na pewno wezmę. Tylko reszta, bo jest, tu jest Orient Man, w drugim, w drugim wydawnictwie Orient Man jest e, wydane, wrzucone w ogóle gdzie, gdziekolwiek indziej. Teraz na przykład zdaje się w Ongres wyda, wydaje albo Kurs, albo, albo Kultura Gniewu, albo, albo Ongres wydaje właśnie takie, ma wydać, być może już jest, że jakieś tam, jakieś tam publicystyczne wydanie właśnie, mm, album dotyczący Tadeusza Baranowskiego, także No fajne, fajne. Bardzo fajne, bardzo humorystyczne. Także moi drodzy, dziękuję Wam za obejrzenie tego króciutkiego odcinka. Mam nadzieję, że zachęciłem do zakupu. Tudzież <clears throat> nie mówię już o co chodzi, ale naprawdę warto. Także dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.